I guess you kind of thought you'd be on holiday.
Pewnie myślałeś, że będziesz już na wakacjach.
Yeah, that was, <laughs> but here I am.
To było szaleństwo. Ale jestem gotowy na zakończenie sezonu.
I'm ready to finish my year.
1, 2, 3.
I open first match against Rafa,
Gram pierwszy mecz z Rafą.
so that'll be a good one.
Będzie nieźle.
Aren't his feet so weird shaped?
Jego stopy mają dziwny kształt.
It's just my left.
Tylko lewa.
Biggest arch I've ever seen on a foot.
Nigdy jeszcze nie widziałam takiego podbicia.
<laughs> How do you feel?
Jak się czujesz?
Do you feel like it's gonna be like a battle?
To będzie bitwa?
But I feel like he really wants to just come out tomorrow and just beat the shit out of me.
Wyjdzie na kort i będzie chciał mi dokopać.
<laughs> Because Indian Wells was his
Yeah.
Indian Wells to była jego pierwsza porażka w tym
first loss of the year, and
I think he's
roku.
too worried.
so excited to play you.
Jest pewnie podekscytowany tym meczem.
I think he's pumped to play you.
Bardzo się napalił.
Yeah, it's gonna be an interesting one. It's a big match.
Zanosi się na ciekawe starcie, wielki mecz.
And obviously, I just can't stop hearing it from like, oh, Rafa rib injury, like blah, blah, like he would have killed you if he was fine.
Zewsząd słyszę, że Rafa grał z kontuzją żeber i że gdyby był w pełni sił, to by mnie rozniósł.
Like, I'm just like,
Mogliby już przestać.
I don't know. I'm sick of everyone like trying to like discredit the win.
Mam już dość tych wszystkich ludzi, którzy próbują zdyskredytować moje zwycięstwo.
I want to win. I want it to be like fully like,
Chcę wygrać, żeby się uwiarygodnić.
just like legit, you know? <laughs>